Cześć, witam was w kolejnym odcinku Dead Space 3.
Szybko, szybko robimy internety.
Dead Space 3. A co tu było? Co tu było?
Lecimy, bo ile pamiętam, tu zaraz coś na mnie wyskoczy.
Czekaj, bo ja już nie pamiętam sterowania.
O właśnie.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, jest dzisiek. O, są te.
Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest z tyłu, z tyłu!
Wow! No już, już, kurde, skrabałem się.
Co jest? Tam.
I tutaj jest.
Pamiętasz może... Poczekaj chwilkę, dobra?
No, czekam.
Bo mi się audio zwiększyło chyba.
Audio? A czekaj, ja sprawdzę ja u siebie.
Voice.
Nie, ja mam tak samo. <clears throat> Ja mam tak samo.
To dobra, czekaj jeszcze.
Jeszcze?
Mhm.
Dobra, ja podejdę tu. O, kurde, nie tak.
O, znowu mi się pomyliło.
No. A właśnie, wiesz, co to było?
<laughs> To ja.
Jak ty?
<laughs> No ja, bo przycisk zły nacisnąłem.
Aha. Właśnie, wiesz, jak już zmieniać to? Popatrz na mnie. Popatrz na mnie, patrz. Czekaj, patrz.
Właśnie o to chciałem przed chwilą pytać, jak ty to zmieniasz?
Spacją.
A, to ta duża broń nie ma chyba tego.
No raczej nie.
Słyszysz to?
No słyszę. Ktoś sra tutaj?
Ej, będzie fajnie, będzie fajnie.
Brzmi to, jakby ktoś...
Jezu!
Oho! No spowalniaj to, kurde.
Ale mu główka odleciała. O Jezu!
Uważaj.
Tego nie widziałem.
Dawaj, dawaj, dawaj. A, tak będę ciął. Coś tu jest ciekawego, nie? Aha, to trzeba znowu to... No. Ja chciałem przekręcić.
Mam mało amunicji.
No, trzeba oszczędzać. <clears throat> Patrz, nowe te.
Co ty? I one opanują, podejrzewam, że tego typka.
I drugiego też.
A jak? Po nóżkach.
Wow. Trzeba te gówna porozwalać. Ty, to mnie chciało przejąć.
Nie mam amunicji.
Ja też. Weź se zmień broń.
Już czysto. Sektor clear.
Broń se zmień i pozładuj wszystko. Czekaj, ja może zmienię sobie.
O, mogę zmieniać. Ale mam życie. Jeszcze raz by mi no i po mnie, nie?
Aha, ja też mam, to ja też sobie wezmę. Jak to się brało, tak. Jeszcze jedno.
Nie, dobra, tego nie ruszam.
Dobra.
Do ulepszania. Jakby ktoś był łaskaw wytłumaczyć nam, jak to działa, to bym był wdzięczny. <clears throat>
No jak to działa? No klikasz to... Chodź, może coś zrobimy.
Wiesz co, lepiej chodź, zostaw to.
Albo dobra.
Czemu tędy? Dobrze idziesz?
Co jest, co jest?
Dobrze idę.
A gdzie? No dobrze, nie?
Dobrze? A no, bo to są te...
O kurde.
Wow, muszę zmienić broń na tą gorszą. Naciskaj E.
Co za shit.
Tu trzeba iść. No kręć się. Co jest? No. Oho. Chodzia.
A nie, o nie, to ja już wiem, jak to się skończy. On ma w sobie te robaki.
Widzę, widzę. Kurde, następny idzie. Kurde, lepszą broń. Oho. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Fuck. Dobra, rozwalone. Dobra.
Ej, coś jest kiepsko. Z tyłu.
Co? O kurde, co?
Kiepsko z amunicją.
No, już wiedział. Muszę zmienić na to.
Idę coś pozbieram, może coś tu jest.
No.
O, jest. Tutaj nie otwierałeś tych
Kogo?
skrzyń, takich...
No. Kurde, jak mi się myli to sterowanie. No już pozbierałem, okej. <clears throat>
O, dobra. Ale fajnie, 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 fajnie krwi dużo. Jeszcze tu pójdę.
Oh yeah.
O, fuck.
Znowu. Uważaj z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Ale żeś to pięknie zrobił.
Jeszcze tego. Kurde, coś leci? <gasps> Jeszcze tu, ja pierdzielę. Dobra.
Jak jest spowolniony, to wtedy po nogach, po głowie, to wtedy leci im to jakoś.
Tak.
Gdzie jest B? Bo ja nie widzę, ciemno.
A tu co tu jest? Co tu trzeba zrobić? O, coś uruchomiłem.
Podejrzewam, że jakąś windzie.
Warning. Tram collision detected. Please report to Cradle Operations to remove the obstruction.
No, tędy musimy iść.
No byłem tam przed chwilą.
Tu.
No tu przed chwilą byłem. To było jeszcze chyba zamknięte.
Musiał się wygadać, nie?
Fajny pokój, lubię takie pokoje. Mam podobny. <clears throat>
<laughs> Oh yeah. O, tu coś jest.
Robimy internety.
Dobra.
Przydałaby się jakaś latarka. Nie, w prawdziwych horrorach nie ma latarki.
Uwaga, uwaga. A to co to kurde, to te?
Tylko cioty mają latarki.
Wow.
Złaź ze mnie.
Jakie gówna. Gówna chodzące. No kurde. Kurde, gówna idą chodzące znowu. Ja pierdzielę. Mrówki, mrówki, wszędzie mrówki.
A czemu to nie spowolnisz?
No spowolniłem, tylko mogę jedną mackę.
Aha.
Chodź tu. Ale żem to zjebał.
No już. No.
Ja nie wiedziałem, że coś takiego się stanie. Chciałem go po prostu nawalać.
To lepiej z daleka nawalaj.
You have die.
<laughs>
Dobrze, żeś mi powiedział.
Dobra, idziemy.
Idziemy dalej. Czekaj, może mam amunicję do tej broni? Mam.
Uwaga, leci. Napieprzaj.
No poczekaj, bo ładuję tą broń swoją.
O, coś...
Pająki masz na sobie.
No widzę.
Ja też.
Kurde, głupie mrówki.
Dobrze, że tak łatwo można się tego gówna pozbyć.
No.
Zejdź z linii strzału, jak możesz. Widzisz, jak mu głowa lata?
No już. Widzę.
Mogę już tam podejść? Dobra, mogę.
Lol, co to jest? Coś się z... O, już. A, dawaj na ring. Dawaj na ring. Zaraz się zniszczę. Huła.
Sadyści się dorwali, kurwa.
Hu. No tutaj trzeba iść, nie? Czekaj, gdzie?
No tutaj, tutaj.
Tu, nie? O. In progress. Waiting for partner.
Czekaj, bo ja idę z kolegą tutaj.
A, znowu muszę nacisnąć windę, no dobra.
Tylko 17 ammo.
O. Tutaj są rzeczy.
O, widzisz?
Widzę, widzę coś. Zapraszają nas. No, rozwalaj tą skrzynkę, kurde.
Coś tutaj.
Okay.
Czekaj.
I see the problem now.
Ja już sobie wyobrażam, jak w tej grze by zrobili dubbing.
Someone left a bunch of cargo on the tracks. I should be able to.
No jaki?
I'll get to that shuttle and aft section one way or another.
Ale to by było coś pięknego, jakby tutaj był dubbing, ale taki typowy, taki z Wiedźmi, taki z tyłu.
O co chodzi? Aha, a jak się... Czekaj, bo...
Taki, żeby tak dobry był jak w Wiedźminie.
Jak...
Co ty robisz?
No nie mogę od tego odejść. O co chodzi?
Jak zwykle masz jakieś problemy.
Czekaj, escape'em? Nie.
No.
Czekaj, czymś trzeba... E może, no E nie działa.
Wiesz co, jakbyś mógł pomóc?
No to weź mnie, kurde, odciągnij. Ja pierdzielę, czekaj. Weź tam... Nie tak.
Jakby co, to sobie nie radzę, nie?
No czekaj, ja próbuję to szybko ułożyć. Weź to, kurde, ode mnie, gówno. Jak od tego odejść?
Jagged.
No... <laughs> Czekaj, może wszystko ponaciskam.
Jagged.
<laughs>
Ty jesteś omny, nie?
Nie, ja do tego nie podchodzę. Ale jakie głupie, nic nie działa, rozumiesz? Escape nie działa, spacja nie działa.
Dobrze, że nic nie działa. Fajnie, że kurwa zostawiłeś mnie samego, nie powiedziałeś, gdzie idziesz, jakbyś nie wiedział, że nekromorfy przyjdą.
Ach.
Zostaw to, nawet tego nie tykaj, rozumiesz?
Dobra.
Poczekaj, aż zabijemy wszystkich. Bo tu było ich za dużo, jeszcze
Dobra.
I see the problem now.
to spowolnienie mi się skończyło.
Someone left a bunch of cargo on the tracks.
Dobra, dobra. <laughs> Spoko, spoko.
I should be able to. I'll get to that shuttle and aft section one way or another.
Dobra, do tego nawet nie podchodzę. A może jak ktoś...
Ładnie.
Nie wiem, czy one przyjdą jak...
Jak nikt tego nie naciśnie tam. Co to jest? Statystyki. Masz to? O, i spróbuj teraz wyjść. O.
Ale co ja tu mam robić?
Masz układać, ale może byś się pomógł.
<laughs> Robię co mogę. Tobie też się nie śpieszyło.
Robię co mogę, tak. Ja pierdzielę, no kuźwa, zwariowali.
<laughs> Radzisz sobie?
Jakoś tak. Dawaj na ring. Ja się zniszczę. Oho, kolejny. No super.
Ułożyłem jakby co? No nie, ułożyłem już.
Co no co? No ale zginąłeś.
Zginąłem, ale już ułożyłem, nie? Dobra, ja pamiętam, jak to ułożyć, to szybko to ułożę i rozwalamy ich.
Ja pierdzielę, jaka masakra.
Okay. I see the problem now. Someone left a bunch of cargo on the tracks.
No dawaj.
Can you clear it?
I should be able to. I'll get to that shuttle in aft section one way or another.
No szybko, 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 szybko. One way.
No. Trzaskaj.
Nie, źle, źle, co tu się dzieje? Tak. Tak.
Wow. Dawaj, dawaj, dawaj.
No staram się.
Kurde. Hua, hua.
<laughs> Walcz tam, broń mnie.
Łatwo ci powiedzieć, kurde. Fuck, fuck.
<laughs>
Ja pierdzielę, no nie daję rady, no. Za dużo ich.
Ej, co jest?
No pomóż!
Dasz radę, Jaggy. Pomóż.
Pomóż!
Jak ci mam pomóc?
Ja pierdzielę, no ginę. Ginę, idą na ciebie. No pomóż, bo ginę.
No co ci mam zrobić, jak kurwa z tym się męczę? Mam już, mam już, mam już. No i dupa.
Mhm.
Ale już
<clears throat> Ale ty musisz od tego odejść, kurde.
nie mogę, muszę to skończyć. Dobra, teraz damy radę. Obiecuję ci, obiecuję ci.
Wiesz co? Może ja to zrobię, co?
Okay.
Nie, nie ma takiej opcji.
Ty już kilka razy prób
I see the problem now. Someone
Nie, nie ma.
miałeś.
A, za późno.
left a bunch of cargo on the tracks.
Ha.
Can you clear it?
I should be able to. I'll get to that shuttle in aft section one way or another.
No dajesz. Może to było z tyłu pójść.
I skończyłem.
Już?
Mhm.
No to dawaj.
Ale poczekaj, bo następne jest.
Ja pierdzielę.
Przecież tu nie masz szans. Przecież ja nawet nie wiem, jak nie mam bladego pojęcia, jak to ułożyć.
O!
Walcz tam, walcz dzielnie, dobra?
A co ty myślisz, że co ja robię? Robię cały czas dawaj na ring.
<laughs>
Ho, ho.
Dobrze, tam widzę spowolnienie. Ułożyłem. Walcz, walcz, ułożyłem.
Kurde mać.
Walcz. Jeszcze jedno.
Walczę.
Ja nawet nie widzę, jak to...
Kurde.
Broń mnie, człowieku.
No pff. Myślisz, że co ja robię?
Ułożyłem.
No szybko.
<coughs> Ej, jeszcze jedno.
Kurde.
Ułożyłem.
Fuh.
Jeszcze dwa zostały chyba, z tego co widzę.
Koniec.
Już tam skończyłeś?
Koniec. Nie.
Walcz.
No walczę. No chodź, gnoju. Dobra. U. Dawaj, dawaj. O.
Dobra, ułożyłem i zostało jeszcze jedno chyba z tego co widzę.
Pomóż. Kuźwa, pomóż. Nie mam życia.
Nie umieraj, nie umieraj, no nie teraz ostatnie zostało.
<laughs> Nie mam życia.
Nie rób tego.
Nie mam życia. Odejdź. Pospiesz się.
Ułożyłem, ułożyłem.
Nie, kurde.
I ułożyłem wszystkie i mnie zabili.
Ja pierdzielę.
Kurwa.
Ja nie mam zdrowia.
Już skończyłem, już odchodziłem od tej.
Ale czekaj, nie idź tam, póki ja się kurde nie zabezpieczę.
Okay. I see the problem now.
Już mi się wyłączało to.
A to jest chore.
Someone left a bunch of cargo on the tracks.
Nie zabezpieczy się, o co ty chcesz kurwa ze mną robić?
I should be able to. I'll get to that shuttle and aft section one way or another.
<laughs> Wiedziałem, że to... Kurde mać.
Aż mnie nie od dzisiaj, wiedziałeś, że to powiem. Ej, chodź tu, mogę ci jakąś amunicję przekazać?
Uff, nie, ja mam dosyć dużo amunicji i tego wszystkiego.
Ej, wiesz co to jest?
Ja to mam wszystko. Dawaj, idź kur...
Czekaj. Patrz, chodź tu.
No co?
Tutaj, o, to czerwone, nie?
No.
Zaraz się podejrzewam zmieni na niebieskie i tu będziesz mógł spowolnienie ładować.
No. Mówisz?
Mhm.
No dobra.
Dobra, jedziemy.
No.
Gotowy?
No.
Już teraz szybka akcja. Słyszę już ich.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra.
Dobra, jedno jest.
Kurde, nie spowolniło. Znowu nie spowolniło. Ja pierdzielę, idzie na ciebie. Odzia, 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 odzia. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Ja pierdzielę, nie dam rady, jest za dużo ich.
Drugie mam. Dasz radę, Jacket. <laughs> Widzę, jak tam się prujesz z nimi, nie?
Kurde, nie dam rady, no.
Dasz radę. Następne już zrobiłem. Dasz radę, dasz radę, wierzę w ciebie.
Kurde mać. Spieprzaj, gnoju.
Jeszcze dwa zostały, daj radę, człowieku, daj radę.
No to ledwo co. Weź już to kończ.
Już. Jeszcze jedno zostało. I na tym ostatnim widzę jakiegoś dużego ksenomorfa, nie?
Kurde mać.
<gasps> O Boże, nie. Dawaj, dawaj, rozwalaj, rozwalaj, rozwalaj.
Połączyłem. Koniec.
Wyłączaj się, pomóż, kurde. Zaraz zginę.
Warning.
Kuźwa mać.
Co? Ja
Cargo fault in Bay
Ginę,
potrzebuję pomocy?
4.
ginę.
Containment detected.
Ja też. Kurwa, nie, wygraj z nim, wygraj z nim.
Biological anomalies are present.
No.
Ej, czemu ja umarłem? Czemu ja umieram?
No czemu ja też umieram?
Przecież ja miałem pełne życie, nawalałem w nich.
Ja pierdzielę, co to było? Nie mów.
Ja z góry przepraszam widzów Jaggeda i tam kilku moich.
Warning. Cargo fault in Bay 4.
Ty, ale to już.
Containment breach detected.
Uważaj z tyłu, uważaj z tyłu.
Biological
Żyło się?
Tak.
anomalies are present. Please use caution.
Kurde, jakieś gówno.
Obstruction cleared.
Ty, co to? Ja nie mogę biec.
Resuming normal tram operations.
Bo mam kwas jakiś na sobie. No,
Ej, ja też mam jakieś gówno na sobie.
no. Uważaj, idzie następny. Rozwalaj, rozwalaj. Dobra.
Co on na mnie... Weź spierda... No nie mogę, bo wyjdę z siebie i stanę obok.
Dawaj, dawaj. Kurde.
Co dawaj, dawaj. Ja umieram, czy tak nie umieram jeszcze?
Nie wiem, jak go rozwalam.
Weź ty mi pomóż. Nie wiem, czy...
Nie mogę, bo ja muszę życie, szybko życie.
Dobra, spokojnie, już ich nie ma. Albo są, tylko...
To było okropne, bo masakra.
Dobra, idę sobie spowolnienie naładować. I wracamy.
To była masakra.
Tu gdzieś życie widziałem? Dobra.
Czekaj.
I przede wszystkim u mnie jest krucho z amunicją i to bardzo.
A myślisz, że u mnie lepiej?
Call. Dzwoń po windę. Jezu!
<laughs> Dobra, nacisnę tą windę. Kurwa ty!
Co tu się dzieje?
Uhu!
Ale mnie wystraszył. Teraz ty wchodzisz pierwszy.
Dobra.
Ja bym tu był przygotowany.
Uwaga.
Odsuń się od tych drzwi lepiej. Bo ja tu będę w nie napierdalał jakby co.
No ja też. Co to jest?
Co jest?
Nie wiem. Dobra, wychodzę. Tu można? Waiting. Saving. Dobra, otwieraj. Idziemy tu, nie?
No idziemy, idziemy. No, ta gra prowadzi nas za rączkę, nie?
Hey guys, if you're running low on ammo, don't forget your
Jest tu coś?
Czekaj, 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 czekaj.
kinesis pod.
If you coś tam ammo, don't forget your...
I found this recording while I was stuck on Titan Station.
No i nie zdążyłem przeczytać. Ale widzę jakiegoś pana, grubasek.
Czekaj, tu coś jest.
Nie marnuj ammo.
Dobra. Chodź.
Dobra, ale to było życie, to już też życie. Dobrze, bo życia mamy też nie za dużo.
Jaka muza.
Zawsze tam...
Oj, idą.
Ja też go spowolniłem. Głowa mu odleciała.
No. Kurde, wkurza mnie ten ekran.
Ale on dobrze, że on znika, jak celujesz.
Już.
Czekaj, sobie życie muszę wziąć, bo znowu kurde. O, dobra.
Telekinezy używać do czegoś?
Ty weź sobie życie może. Popatrz na swoje życie lepiej.
O, dobrze, dzięki.
Aha, tam mam iść, ale czekaj, bo tu są...
Poszło.
Bo tu trzeba porozwalać te pudła, bo tu jeszcze będzie.
Ej, ale fajna gra świateł.
Pokaż. No, normalnie jak w jakimś horrorze.
A.
Dobra, schodzimy.
Jakby co to jest, to masekuruję już.
Kurde, mi się wydaje tak, jakbyśmy tu już byli wcześniej. O.
Byliśmy tu i o tym kolesiu mówiłem.
Co to za pan?
Ale bez rączek?
Nie.
Oh, shit!
Głowy już nie ma. Nóg już nie ma.
How are you going to kill it?
Coś to za bardzo podejrzane, wiesz?
I o tym mówiłem, bo ja go tak przenosiłem, to widziałem. Co jest, co jest, co jest? Czy on się leczy?
Mutuje. No, będziemy musieli chyba uciekać, wiesz? Jak go pociachamy. Dawaj. Dobra, i trzeba uciekać. Gdzie mam iść? Tędy, uciekaj. Chodź, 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 chodź. Jezu! O Matko Święta. Uciekamy, uciekamy. Nie ma co walczyć z nimi.
Ale fajnie, żeś mnie teraz zostawił.
Ja cię nie zostawiłem. No wchodź.
Już?
No wchodź.
Wchodź tu, no wchodź szybciej, zablokowane mam.
No już. Dawaj, idziemy do przodu.
Dobra, on tu chyba już nie wejdzie, nie?
A ja wiem. Jezus ty! Jezus Maria!
<laughs> Ej, podoba mi się ta gra. Chodź tu, zdepczę cię, szmato.
Ty szmata!
Jak ja lubię tą grę już.
Uciekamy, uciekamy.
Słyszę.
Czekaj.
Otwieraj to, otwieraj to, otwieraj to.
Dobra. Gotowe. No otwieraj, otwierajcie się szybko. Dobra. Jezu, nie tu.
Bo ja go słyszę, jakby był za moimi plecami zaraz, nie?
No. Dawaj, dawaj, szybko tu. Nie wiem, czy ja dobrze idę. O, bu! Kurde. A! Dobra, uciekamy. Dawaj, kręć, kręć, kręć.
Dobra, to już chyba, nie? Spokojnie już. No.
Co, myślisz, że tu nie wejdzie?
Tu byliśmy, słyszę coś.
What the fuck? Czemu locked?
Coś tam jest, uważaj.
Widzę. A dostało to, kurde.
Podejdź do tego pulpitu tam, co masz, bo tam może coś trzeba nacisnąć.
Czekaj, tu jest locked. Pulpit? O, ty uruchomiłeś, dobra.
Idź tam, uważaj.
Widzę, idzie, idzie, idzie gówno.
Ej, musimy się umówić, kto spowalnia.
Czemu?
Bo marnujemy spowolnienie, ja też go spowolniłem.
Dobra, to ty. Uważaj, idzie następny!
Co to jest takie szybkie?
Nie wiem. Ja pierdzielę. Uważaj, bo...
Ej, to nie działa, to nie działa.
Wow.
Ja stąd ucieknę lepiej.
Weź zobacz, gdzie to trzeba może iść teraz.
Sorry, jestem zajęty. Nie mam amunicji.
Czekaj, ja to sprawdzę. Tu trzeba, to pisz...
The tram will arrive shortly.
Tu.
Please stand by.
Ale to jeszcze trzeba wytrzymać pewnie ten najazd tych.
Nie mam spazmy. Kurwa, zabił mnie.
Ja też. No co? Kurde. Trzeba po prostu przetrwać.
Ej.
O! Co jest? Zabił cię?
No zabił mnie, mówiłem, że mnie dorwał.
A.
Ale to mi się podoba już w tej grze.
Po prostu trzeba przetrwać atak.
Ej,
Weź sobie życie napraw od razu.
to jest niemożliwe, żeby tutaj trzeba tak długo było przetrwać to.
No, raczej możliwe. Otworzysz to czy nie? Uważaj z tyłu.
Spierdalam stąd.
Ja też. Weź go spowolnij. Dobra, ja go spowolnię. Co za szmaciarz. Ach, ach. Kurde, no. A ja go trzaskam cały czas. Uruchomiłeś to?
Tak.
Dobra. Dobra, to już nie działa na niego. Piękne to było. Dobra. Trochę mu poharatam. Dobra taktyka. Ale weź to zabij.
Ale to jest szybkie, kurwa. Ale przynajmniej dobrze, że na hita idzie.
No. Dobra, to się...
The tram will arrive shortly. Please stand by.
No, dawaj, dawaj. Co jest kurde z tyłu? Ja pierdzielę. A to gówno szybkie. Co, działa już?
Nie mam bladego pojęcia.
Pomóż, pomóż, pomóż.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Zostaw to, pomóż mi.
Gdzie ty jesteś, kurwa, człowieku?
No, tu.
No nie mogę ci pomóc, sam nie mam życia.
Dawaj. Dobra, czekaj, muszę życie wziąć szybko. Kurde. Chodź, chodź tu do windy.
Chodź tam, chodź, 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 chodź.
Jezus Maria. Pociągaj tą wajchę szybko.
Nie wiem, gdzie jechać, dobra, tu, byle gdzie.
Pierdzie.
Ile ja amunicji zmarnowałem.
No a ja? Wcale nie lepiej.
Ja pierdolę. My jedziemy, czy nie?
Nie wiem.
Activate? No activate, no co?
No co jest?
O.
Wow.
Ale to było dobre.
No.
Tu nas coś zaatakuje zaraz. Fajnie to wygląda, wszystko ładniutkie to jest. Grafika jest ładna, to trzeba przyznać.
No jest, jest.
I optymalizacja jest zajebista.
Well, that would be the conning tower.
Mhm.
Hey, now this is interesting. Records indicate a number of useful tools and salvage were signed out from storage there by a Lieutenant Tucker
O, chapter 6.
Szybko idzie. Nie
Edwards.
Mhm.
wiem, ile jest chapterów nawet.
Could be worth a look.
Nawet też nie wiem, podejrzewam, że 3 dychy.
Thanks. If I check it out, I'll let you know.
Nie, nie
Isaac out.
No jak nie przesadzaj, mamy szóste, a mamy niecałe co 15% gry.
przesadzaj, chyba nie. A ja wiem, czy to nalicza w sensie, że przejście gry, a nie jakieś sekrety jeszcze plus?
Now arriving. Conning Tower.
No to wiesz, jak to z grami bywa.
Byliśmy tu, a jesteśmy tu.
No. Tu trzeba podejść? No, podchodź tu. Kopytek, gdzie ty idziesz? Tu?
Już idę.
No to prawo. No.
No co tu za gówno będzie znowu? Waiting for partner. No dobra.
Co to jest? Znowu jakaś układanka? Aha.
Ona jest w miarę łatwa.
No. No czemu nie mogę w dół? Aha, muszę tędy.
Rozkmin bazę.
No, czemu nie mogę iść w dół? A, tu. Ale trudne.
O i chuj, no myślałem, że cię zablokowałem. Dobra.
No dobra.
Nie dotykaj tego.
Nie dotykam. W sumie co, kończymy tutaj odcinek?
Możemy tu skończyć.
No dobra. No to co? No to do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć.
Robimy internety. Ej, stop! Nagrywasz to jeszcze?
No.
Łapkujcie.
Łapkujcie, to daje nam możliwość i motywację.
Motywację. Siema.
Cześć.